Patrycja Markowska, znana polska wokalistka i córka Grzegorza Markowskiego, lidera zespołu Perfect, zaskoczyła fanów i media swoim niespodziewanym ślubem. Po rozstaniu z Jackiem Kopczyńskim, znanym z serialu M jak Miłość, z którym ma syna Filipa, życie prywatne Patrycji znów znalazło się w centrum uwagi. Relacja z Tomaszem, znajomym rodziny i restauratorem, rozwinęła się błyskawicznie, co skłoniło parę do szybkiego związania się małżeńskim węzłem na początku września. Choć Tomasza znała od wielu lat, między nimi zaiskrzyło dopiero niedawno, co Patrycja opisała w magazynie Twój Styl: poznałam kogoś i czuję się jak nastolatka. To odkrywcze przekonać się, że nie ma złego wieku na miłość. Zamknęłam poprzedni rozdział. Mimo radosnych nowin, nie wszyscy są przekonani do tego związku. Wokół ślubu Patrycji narosło wiele spekulacji, głównie związanych z tym, jak szybko zdecydowała się ona na małżeństwo po zakończeniu długotrwałego związku z Kopczyńskim. Dyskusje te sugerują, że choć dla wielu jej decyzja wydaje się być impulsywna, dla Patrycji i Tomasza była to naturalna kolej rzeczy po tym, jak między nimi zaiskrzyło. To, czy Tomasz jest tym jedynym, pozostaje przedmiotem dalszych rozważań zarówno wśród bliskich, jak i fanów Patrycji, którzy z zainteresowaniem śledzą jej życie prywatne. Niezależnie od tego, jakie opinie krążą, Patrycja wydaje się być szczęśliwa w swoim nowym rozdziale życia, co jest najważniejsze dla jej bliskich i admiratorów. Patrycja Markowska, znana z spontanicznych decyzji i pełnego emocji życia prywatnego, ponownie zaskoczyła wszystkich, ogłaszając w magazynie Viva swój ślub z Tomaszem, restauratorem i długoletnim znajomym rodziny. Sama ceremonia odbyła się w wielkiej tajemnicy na początku września, a fakt ten został ujawniony dopiero później, co wywołało spore poruszenie w mediach i wśród fanów artystki. Patrycja, w swoim stylu, romantycznie skomentowała to wydarzenie. Pierwszy raz mogę się pochwalić, że wzięłam ślub. Że wypełnia mnie miłość. Bez miłości nie byłoby muzyki, bez muzyki nie byłoby miłości. Jej słowa podkreślają, jak ważne w jej życiu są uczucia, które wydają się być nierozerwalnie związane z jej twórczością muzyczną. O ile wielu fanów życzyło parze szczęścia, to jednak pewne wątpliwości zgłosiła wróżka Anna Kępysty, znana z tygodnika Twoje Imperium. Już na początku roku przewidziała ona, że Markowska weźmie ślub, ale nie z ojcem jej syna Filipa. Kępysty ostrzegała, że choć droga Patrycji z Tomaszem będzie pełna uczucia, może również napotkać na trudności, przewidywała jednak, że wspólna droga z restauratorem będzie wyboista.
Mimo pozytywnych życzeń, wróżka zachowuje ostrożność i sugeruje, że przyszłość może przynieść niespodzianki. Z czasem pani Patrycja może być zaskoczona, jak układa się jej życie z panem Tomaszem, ale życzę im, by sielanka trwała jak najdłużej.